Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie z pięknej rzeki Odry. Po otwarciu będę chciał się przekonać przede wszystkim, czy jest tutaj życie. Chciałem dzisiaj pokazać Wam film z neutralnej opaski, z neutralnego miejsca, ale niestety poległem poprzez wysoki stan wody i miejsce, które dla mnie okazało się niedostępne, praktycznie uniemożliwiające w sposób wygodny łowienie. Dlatego postanowiłem zmienić miejsce i pójść w takie najbardziej dostępne dla człowieka, którego dojazd samochodem jest możliwy, które też znajduje się pod presją wędkarską i ono też stanie się to miejsce takie bardziej dla nas wiarygodne, czy przede wszystkim jest ryba. Dlatego mam bolonkę, którą sobie tutaj szybko uszykuję, do której zamontuję 10-gramowy spławik. Dlaczego 10? Nie mam ósemki i nie mam szóstki, bo też mógłbym tutaj łowić, ale jest to strona napływowa, bardzo prądowa, a też pojawił się na froncie wiatr, który wieje mi prosto w oczy i na pewno takim cięższym zestawem będzie mi o wiele, wiele wygodniej łowić, czyli innymi słowy lokować zestaw. Dziś przygotowałem zanętę no, troszkę za ciężką, bo ona jest przystosowana pod brzany. Glinę dałem do niej bardzo taką tęgawą, dlatego nie mogę się tutaj przeklejać za bardzo, nie mogę robić tęgich kul, bo one będą stały w postaci takich placków i uciąg na tym napływie jest zbyt słaby, żeby napierając na kulę powodował takie, można powiedzieć, naturalne wypłukiwanie. Dlatego odklejając się będę musiał po prostu te kule nie za bardzo domaczać wodą i też nie za bardzo ściskać. Od razu przystąpię do lepienia kul.
Będą to małe kule, nie będą to arbuzy, bo one tutaj mijają się z celem. Będę nęcił nie punktowo, ale w takim pasie dosyć rozpostartym, bo jest to napływ i w ogóle jest to takie jedyne miejsce, w którym nie nęcę punktowo, ponieważ prądy są tutaj przedziwne. Nie jest to prąd równomierny i nigdy nie jesteśmy w stanie praktycznie dokładnie go ocenić. I zestaw za każdym razem, gdy lokujemy no na przykład w tym samym miejscu, no to nigdy nie będzie nam płynął tak samo. Dlatego biorąc pod uwagę tą osobliwość tego napływu, to zarazem rozmycie będzie też przebiegało w różnych kierunkach. Dlatego, tak jak powiedziałem, nie zależy mi na punktowym łowieniu. Metodę, jaką dzisiaj obieram, to metoda bolońska, która pozwala penetrować różne partie wody, więc nie będzie to jeden obszar, jeden taki charakterystyczny pas, ale będzie ich znacznie więcej. Dlatego zależy mi po prostu na pracującej zanęcie. Ona ma pracować, a nie stać w wodzie w postaci placka i wabić ryby. Te cząstki będą się gdzieś odrywać, one będą smużyć w sobie znane miejsce. Tam gdzieś ryby się ustawią i moim zadaniem będzie zwyczajnie bolonką znaleźć to miejsce, gdzie ryba się ustawi, no i tam ją łowić. Przygotuję sobie tak z 12 kul i będę oczywiście od czasu do czasu donęcał, praktycznie cały czas dbając o to, by w wodzie się coś działo, bo to będzie mi gwarantować przede wszystkim po pierwsze ustawienie ryby, po drugie będzie mi to gwarantować jakiś sukces. No, to jest oczywiście teoria. Zobaczymy, jak zadziała ona w praktyce. Dron już jest w powietrzu. Za chwilę będziecie mogli zobaczyć, Nie, gdzie nęcę, będziecie mieli odniesienie. 14 kul, jak dobrze policzyłem, i żadna z nich nie ma różnego trzymania, tylko wszystkie są takie same. Wszystkie tak samo ściśnięte, wszystkie rozpoczną pracę w tym samym czasie, wszystkie skończą w tym samym czasie. I tyle, bo taki mam cel. Nęcić, natychmiast wabić, donęcać i ewentualnie łowić ryby. Pierwszy klenik gdzieś po około 10. rzucie ustawił się daleko w rozmyciu. Całkiem, całkiem daleko poza polem nęcenia. No tam, gdzie też i przypuszczałem, gdzie wynosi drobiny. Już jest tutaj pełno, pełno żarcia ma mojego pieczywa fluo. Bardzo dobra informacja. Drugi klenik. Dam mu się zaprezentować, niech ma swój dzień. Nie będę go męczył. Niech śmiga do wody. Proszę bardzo, jaki jelczyk.
Było branie, spóźniłem, jest pyknięcie. Aj, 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 aj. No niestety teraz się nie popisałem, miałem dwie możliwości zacięcia. Co prawda były to szybkie brania, ale w zasięgu zacięcia, czyli tej reakcji. No niestety to moja wina, ale przecież jak wiemy, nie wszystko się zacina, przynajmniej ja nie potrafię. To są ryby i one potrafią nas przechytrzyć. Ustawienie, zestaw wpływa w moim kierunku i już się ustawia. Prądy go ustawiają równolegle do linii brzegowej i tu od tego miejsca powinienem mieć brania. Ach, zaciąłem tym razem szybko, ale było za szybko. Być może ukleja, ponieważ jedną już złowiłem. Już po następnym rzucie ewidentnie spławik płynie zupełnie inaczej. Teraz go niejako wprowadził ten prąd, ten spławik, cały zestaw w to pole nęcenia. Tak siłowo, bo wytworzył się specyficzny prąd. I jest rybka. No tak jak mówiłem, że to mogą być jeszcze uklejki, bo te brania są takie szybkie. Ewidentnie zestaw odbił, płynął w moim kierunku, bo go warkocz napierał. Natomiast wytworzył się tutaj prąd wsteczny i natychmiast zestaw odbił branie i prawdopodobnie ukleja. No właśnie, tak jak mówię, są ukleje, dlatego nie mogę też wciąć się w niektóre brania. Proszę, spławik rzucony tak jak zawsze przypłynął do mnie. Tutaj. Proszę, na długości wędki. Proszę, zobaczcie. Tu jest spławik. Tak go teraz wyniósł prąd. To jest to, co mówiłem. Ten napływ, jak i wiele mu podobnych, mają swoją charakterystykę i dlatego polityka nęcenia chaosu jest tutaj słuszna, bo ten zestaw zwyczajnie płynie chaotycznie. Łowienie na takim napływie to jest orka, duża orka, ale ktoś, kto kocha metodę bolońską, to nie będzie mu to sprawiać żadnego problemu, wiedząc o tym, że na tym to polega. Na ciągłym zarzucaniu, przerzucaniu, wyjmowaniu, zwijaniu, holowaniu.
To jest urok metody bolońskiej i to jest tak zwane wędkarstwo czynne, aniżeli bierne. Biegunowo odległe od feedera, czy też metody, gdzie po zarzucie mamy czas na dubanie słonecznika. Po prostu oczekujemy na branie.
Nie uwierzycie, bo ja nie wierzę. To jest po prostu kosmos. Zobaczcie, co to jest. Koniec wędkowania. Już nie mam siły. Po drugie, burzowe chmury są na horyzoncie. To był test prawdy dla Odry, która zdała go pozytywnie, bo mówiąc o Odrze, należy patrzeć na nią jako na całą rzekę, a nie na wybrany fragment. Bez względu na to, co płynęło Odrą, to widać, że ryba dostała, ponieważ przede wszystkim rozpoznaje to po jej ubarwieniu. Nie jest ono takie, jak być powinno, ale może to też być wynikiem wody, ponieważ jeszcze 2-3 dni temu stan wody na wodowskazie w Malczycach wynosił 4 metry, dzisiaj 2 metry.
Woda jest brudna, ale taka być musi, bo zawsze wielka woda niesie brud. Gdybym chciał dzisiejsze łowienie krótko podsumować, to bez wątpienia miałem złą zanętę na tę klatkę. Miałem zanętę za ciężką i z niej już nie dało się zrobić taką lekką. Powinienem tutaj przyjść z zanętą, która powinna dymić jak kometa, bo to jest napływ bardzo charakterystyczny, który gdzieś tutaj kumuluje prądy wsteczne w jednym miejscu, gdzieś to wszystko się do jednego miejsca schodzi i tam w tym miejscu dzisiaj łowiłem ryby. Zanętę powinien ten prąd mi w to miejsce ciągnąć, a tak jak jest za ciężka, no to też za wiele nie da się zrobić. Miałem dużo brań spartolonych, ale no takie też być musiały, bo to były bardzo szybkie brania, stricte, kleniowe, ale też złowiłem piękne rybki. Powiedzmy szczerze, nie było ich dużo, ale też powiedzmy szczerze, powinny one nas cieszyć. Ja jestem przekonany, że Odra nie umarła, bo to, co dzisiaj złowiłem, niekoniecznie musi być wyznacznikiem jej choroby. To też może być wyznacznikiem wyższego stanu wody. Pamiętajcie, zawsze tak twierdziłem, zawsze tak twierdzę, ryba migruje w sobie znane miejsca. To, że dzisiaj złowiłem ich tyle i nie inaczej, mogło też być wynikiem no jej tutaj mniejszej liczebności. Nie można bez wątpienia w sposób jednoznaczny stwierdzić, że ryb w Odrze nie ma. Aby móc wyciągnąć taki wniosek, to trzeba na łowienie poświęcić jeszcze, jeszcze sporo czasu. Tak czy inaczej, pokazałem Wam piękne rybki, jestem mega szczęśliwy. I cóż, wędkarze, drodzy przyjaciele, przyjaciółki, jeszcze nasza Odra naprawdę nie zginęła, póki my żyjemy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i oczywiście do następnej relacji z nad Odry.